No mocno się zastanawiałem, czy nie nagrywać tego odcinka w samych slipach, ale żona się na szczęście obudziła i wybiła mi ten pomysł z głowy. No cóż. Ale to tylko z uwagi na temperaturę, nie na jakieś moje tutaj, prawda, skłonności ekshibicjonistyczne. Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky, ahoj wszystkim whisky spiritowcom z grupy Whisky Spirit. Witamy w kolejnym niezwykłym odcinku, takim eksperymentalnym. Przenosimy się do Teksasu, UPKA Whisky Drinkers, destylarnia Balcones, pierwsza destylarnia, nowo otwarta destylarnia od czasów po zakończeniu prohibicji w stanie Teksas. Okej. Houston, Texas, Boston, Massachusetts, więc no cóż, Ameryka pełną gębą, biała Ameryka, Teksas stan ogromny, <clears throat> za to destylarnia bardzo mała, można powiedzieć mikrodestylarnia, aczkolwiek przywracająca no, tą tradycję powstawania. Oni tutaj się chlubią, tutaj mamy oczywiście od dopisek na wszystkich The Original Texas Spirit. A czemu Spirit? No bo paleta produkcji tam jest ich bardzo szeroka w zasadzie, bo oni i na modłę szkocką robią prawdziwego single malta z prawdziwych miedzianych alembików, mają też aparaturę kolumnową, robią bourbon, robią też destylaty kukurydziane i pewnie destylaty żytnie, aczkolwiek tutaj nie jestem pewien, natomiast te destylaty kukurydziane, ich rodzimy gatunek kukurydzy, blue corn i z tej właśnie niebieskiej kukurydzy bardzo dużą część tego swojego portfolio robią i my mamy tutaj coś wyjątkowego, no bo tak, według nich jest to corn spirit, czyli no generalnie nie jest to whisky w takim klasycznym rozumieniu słowa, jak my znamy, tak, czy jakaś definicja corn spirit, tak. Natomiast jest to, ja to będę nazywał ją whisky i jest generalnie tworzona jak whisky. Jest to destylat, 100% destylat kukurydziany, który leżakuje w bardzo mocno wypalonych beczkach. Ktoś by mógł tu powiedzieć, ha, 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 coś mi tu śmierdzi bourbonem, aczkolwiek no bourbon to nie jest, moi państwo, no bo bourbon w 100% z kukurydzy nie do końca, prawda? A tutaj właśnie mamy taką recepturę zasypu, 100% kukurydza i co jeszcze jest tutaj takie, no to jest bardzo takie unikatowe. Jest to whisky, natomiast jest to made from roasted blue corn, Texas Scrub Oak Smoked.
Więc ona to jest whisky wędzona z crab oakiem, czyli tym dębem karłowatym, te takie małe teksańskie drzewka wpisane w ten ich taki pustynno-stepowy krajobraz i jeszcze jakiś tam krzak na pewno gdzieś tam się turla, napędzany wiatrem. I na pewno gdzieś tam w oddali słychać wycie kojota i wystrzał rewolweru. Natomiast wracając na ziemię, tak. Jak to w ogóle się odbywa? No bo generalnie my znamy taką metodę, że no to ten słód się, prawda, wędzi, czy ziarno, tak? W przypadku tutaj ziarno kukurydzy. Natomiast tutaj metoda jest bardzo eksperymentalna, bo oni do końca jej nie zdradzają. Natomiast no, najprawdopodobniej wygląda to tak, że tutaj sam destylat jest nawędzany, zawędzany, nawędzany i podwędzany. I to jakaś pompa już bezpośrednio do gotowego destylatu wtłacza nam tą wędzonkę, ten właśnie dym ze spalanego, zwęglonego dębu, tego karłowatego ich rodzimego. Więc wszystko mamy rodzinę. Jest rodzimym drewnem wędzona łycha z rodzimej kukurydzy, robiona w Teksasie. Heja hej. No i co jest piękne w tej whisky? Never, jak oni to pięknie napisali, never chill filtered or colored. Never chill filtered or colored. Król Karol. Tak, że nigdy nie będzie pewnie. Never. Never, forever and ever. Jak to w Stanach. Wszystko musi być forever i never. I dobrze, no mamy jasno tutaj określone, nie jakieś tam bzdety, że jedna whisky tak, druga tak, never. Oni po prostu się w to nie bawią. Distilled and bottled, Balcones Distilling, Waco, Texas. Purification through fire. Jakże tutaj piękne oczyszczenie przez ogień, to tutaj mi troszkę śmierdzi jakąś grą o tron. Ale może już przelejmy sobie to whisky. Ja przepraszam, jeśli tutaj moja charakteryzatorka nie wyrabia, ale charakteryzatorka moja śpi, a jest druga w nocy, a w pokoju jest jakieś pewnie ze 112 stopni Fahrenheita. Tak najprawdopodobniej się czuję tutaj, że tyle może być, więc mogę tutaj gdzieś delikatnie się odbijać, ale myślę, że nikt nie będzie... Ale mi się ładnie zamieszało, tak porywiście, taką falę zrobiłem. Choć Teksańczycy chyba nie mają żadnych dobrych skojarzeń, jeśli chodzi o falę. No cóż, no zobaczmy, jak ta whisky smakuje. Kolor ma przepiękny, kolor ma ciemny.
Kolor ma wspaniały. Naturalny jest to kolor. Whisky leżakuje, z tego co ja mniej więcej wiem, w tych mocno wypalonych beczkach. Już ten mocno nawędzony destylat, no ponad dobre 2 lata. 53% bez filtracji na zimno. Piękny kolor, naprawdę takiej sherry bomby, no przynajmniej 14-16 lat. Ostatnio takiego Glenliveta 14-letniego sherry bata popijałem, to kolor miał nawet troszeczkę cieńszy, tak kolokwialnie ujmując. W zapachu ona już jest dobrze napowietrzona, bo ja oporządziłem, troszeczkę opędzlowałem już tej butelki, zdążyłem ją poznać i się z nią zaznajomić. Ale pięknie pachnie. Od razu tutaj wychodzą dużo spalonego cukru, dużo takiej karmelizowanej śliwki, wędzonej śliwki. Uwędzony boczek polany jakimś syropem klonowym. To wszystko taki grill na słodko, jeśli mnie Państwo rozumiecie. Te wszystkie takie słodkie marynaty, żeberka w miodzie. Wspaniale pachnie. Jest trochę kukurydzy, a natomiast nie ma takiego lakieru jak w bourbonie. No, nie czuć na pierwszy rzut nosa, że to jest coś ma to wspólnego tak bardzo, że to jest oczywiste, że to jest kukurydza. Naprawdę. Ale głęboki, no wspaniały, wręcz taki no, likierowo-dymny jakiś aromat. Zobaczmy jak w smaku. Cynamon, pieprz, gałka muszkatołowa, ach, słodka papryczka, ostra papryczka, przyprawa do grilla, grillowane mięso, syrop cukrowy, syrop klonowy, wędzona śliwka, jakieś takie słodkie owoce z kompotu, takiego kompotu w słoikach z dużą zawartością cukru. Ta przyprawowość, ten pieprz kajeński taki wychodzi kontrujący, dodający takiej ostrości, pikantności. No przepyszna whisky, naprawdę przepyszna whisky. Paradoksalnie ten okres letni może nie zachęca do takich smaków, ale ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić, no gdzie lepiej ta whisky by mogła pasować niż w jakichś okolicznościach takich no, ogniskowo-grillowych. W ogóle Brimstone, bo ta whisky to Balcones Brimstone, no to nic innego jak siarka, tak? Jak siara, więc ta taka wypalająca się siarka. Ja akurat tutaj takich aromatów nie czuję, które często mi się zdarza odnajdywać w innych whisky, natomiast tutaj no, tej siary nie ma. Siary nie ma <laughs> absolutnie, jeżeli już to taki siara, no z killera taki Mają rozmach i tak dalej. Natomiast tutaj były whisky przepotężna, przesmaczna. Jeśli to jest tylko tam 2 lata z kawałkiem, no to chapeau bas, czapki z głów i w ogóle no naprawdę, naprawdę ten Teksas, no to no nie w kij dmuchał. 53%, ale tego nie czuć. No teraz w smaku na ustach gdzieś w finiszu dopiero się odcięła ta kukurydza. Ale jak ktoś nie lubi bourbonów, a chce dobrej amerykańskiej whisky spróbować, Highway, White Highway, szeroka autostrada, niech się udaje. Szeroka droga, szerokiej drogi, nic tylko się udawać w kierunku destylarni Balcones. Ona w bardzo dziwnych takich zawirowaniach, w przeróżnych cenach w Polsce, na polskim rynku się znajduje. Wydaje mi się, że cena do 300 zł to jest cena korzystna przy zakupie. No niektóre ceny są naprawdę wzięte z głębokiego D, bądź tutaj tudzież z kosmosu. Natomiast do 300 zł mi się udało kupić w jednym z hipermarketów za 280, konkretnie w Auchan, czy też w Auchanie, jak się mówi po podkarpacku. Więc zachęcam. No tylko szukajcie, jeśli znajdziecie poniżej 3 stówek. Bardzo dobra jakościowo, mocna, 53% skoncentrowany smak, bez filtracji na zimno. Wspaniała, wędzona, naprawdę wędzona, dobra teksańska whisky, zupełnie coś innego niż to, co macie okazję spotkać, skosztować w większości przypadków whisky dostępnych na naszym rynku. Więc jakbym ją ocenił w kategorii męskości 10 na 10, w kategorii małgorzowatości 8 na 10, w kategorii kontemplacyjności 8 na 10, w kategorii ogólnej miodności 9 na 10. To mówił ja, Jarząbek, więc dzięki, że ze mną byliście w kolejnym odcinku Na Morzu Whisky. No to była daleka żegluga do Teksasu, whisky Balcones, wszystkie wypusty destylarni bardzo ciekawe, przywiązani do tradycji, do regionu. Chwali się, te małe ojczyzny stają się takie coraz większe nasze, coraz bardziej wypływają na szerokie wody. Dobrze się chyba dzieje, jak to mówią, cudze chwalicie, a swego nie znacie. No tutaj regiony bardzo dalekie, aczkolwiek warto tam podążyć, już tytułem końca nie przedłużając. Dzięki, że ze mną byliście. Ahoj! Więc czemu nie, zamiast zimnego piwka strzelmy sobie o 2:00 w nocy 53% i to takie mocno dymne. A yeah. Na pochybel.